Julia Wieniawa znienacka ogłosiła zaskakującą nowinę. Aktorka nie jest już z Nikodemem Rozbickim. Teraz, gdy czuje się wolna, jest gotowa na ekscytujące zawodowe wyzwania. Takiego obrotu spraw chyba nikt się nie spodziewał. Jak ogłosiła Julia Wieniawa na imprezie Plejady, jest związek z Nikodemem Rozbickim to przeszłość. Losy pary śledziła cała Polska, najpierw obserwując pierwsze duże rozstanie, a potem wyczekiwany przez wielu powrót. Co teraz planuje młoda gwiazda? Zdradziła w rozmowie z nami, jak Julia Wieniawa wspomina rodzinkę. Pyl, w świadomości Polaków aktorka zaistniała przede wszystkim dzięki roli w Rodzince. Plac. Popularny serial był dla niej przepustką do większej kariery. Jak po czasie Wieniawa, starsza i bogatsza w cenne doświadczenia, wspomina początek swojej przygody? To było bardzo dawno temu. Miałam trzynaście lat jak zaczynałam. Ale jestem wdzięczna za ten czas, to była moja trampolina do kariery, powiedziała. Wieniawa chce z powrotem grać w rodzince kropka p l, wiele mówi się o tym, że już wkrótce Rodzinka. Pyl powróci na antenę T V P. Producenci mieli ruszyć z realizacją pierwszych założeń i zadzwonili do najistotniejszych osób z obsady. Czy Julia Wieniawa chciałaby wystąpić w odświeżonej wersji serialu? Słyszałam, że wróci. Nie mam nadal żadnych konkretów, ale czekam. Trzymam kciuki, przekazała, zapytana przez Karolinę Motylewską o to, czy jest na takim etapie życia, w którym mogłaby bez przeszkód wrócić do ekipy Rodzinki. Pyl, odpowiedziała lakonicznie, myślę, że na jakichś zasadach tak, na sam koniec podsumowała swój obecny nastrój, podkreślając, że teraz może robić to, na co tylko ma ochotę. Zarówno zawodowo, jak i w innych sferach życia, mogę być uśmiechnięta, wolna. Czuję się sobą wreszcie od naprawdę dawna, skonkludowała.